Cześć, nazywam się Ziemowit Zgoliński i chciałbym przebiec wraz z żoną dookoła Polskę dla miłości i trzeźwości. Jestem totalnym amatorem, ale za to zawodowym alkoholikiem i narkomanem. Jestem trzeźwy od 4 miesięcy, ale każdego dnia pracuję nad swoją trzeźwością, nad nadrabianiem strat i na tym, by żyć w pełni, w zgodzie, w szczęściu i w zdrowiu. Chciałbym być motywacją dla wszystkich chorych, uzależnionych, którzy niestety popadli w nałogi i nie potrafią sobie sami poradzić. 3,5 tysiąca kilometrów równo za 11 miesięcy. Trzymajcie kciuki i obserwujcie kanał Dookoła Polski dla miłości i trzeźwości. Pozdrawiam, cześć. Oglądałeś kiedyś bajkę Smerfa? Tam jest taki Bezimek. To ja się nazywam Bezimek Ziemowit. Taki smerf. Człowiek, który szuka swoich talentów. Pogubiłem się w życiu. Nieraz. Ale znam swoje wartości i umiejętności. Wiem, na co mnie stać. Jestem trzykrotnym mistrzem Polski w taekwondo. Prowadziłem projekt Droga z autostrady na ring, Ziemofit Motivation 24, a także prowadziłem grupę Wybiegać Alkoholizm dla takich ludzi chorych jak ja. I wiem, że stać mnie jeszcze na dużo, dużo więcej. Moi mili, chciałbym wam z tego miejsca serdecznie zachęcić do kibicowania mi w drodze. 11 miesięcy ciężkich przygotowań, a wszystko w charytatywnym celu. Otworzę zbiórkę, w której będzie można zbierać pieniążki na pomoc oddziałowi uzależnień od alkoholu i substancji psychoaktywnych w Parczewie. Tam są świetni specjaliści, którzy pomogli mi i wielu innym potrzebującym, których warto docenić. Walczę tu o trzeźwość, o motywację dla innych i o pomoc dla szpitala w Parczewie.
Długo się zastanawiałem, czy w ogóle wziąć w tym udział. Stresowałem się. Mam ogromne głody. Ale wiecie co? Chyba najważniejszym czynnikiem wychodzenia z nałogu jest wsparcie. Wsparcie najbliższych. To oni właśnie pomogą ci przejść najtrudniejsze chwile. I dziś, gdyby nie moja żona, prawdopodobnie nie wyszedłbym z łóżka. Ale powiedziała: idź, biegnij i rób swoje. No i jestem. Nagrywam swój film promocyjny. Nie mam pojęcia, czy mi się to uda. Ale wierzę, że dam z siebie wszystko i zdobędę cenne doświadczenie. No i te chwile, których mi nikt nie zabierze. Pamiętajcie, by wierzyć w siebie, a nawet jeżeli przychodzą chwile zwątpienia, to nigdy, ale to nigdy się nie poddawać. Alkoholizm i narkomania to podstępna choroba. Zabierze ci wszystko. Jestem kompletnym wrakiem finansowym, ekonomicznym. Bardzo dużo przeszedłem. Przeszła moja rodzina. Nie zliczę tych strat. Zysków prawie nic. Ale mam szansę to nadrobić. A przynajmniej żyć już dalej dobrze, uczciwie, trzeźwo. A to jest niezastąpione. Dzisiaj tonę finansowo, ale nie przeszkadza mi to marzyć. I ciężko trenować, pracować na swój komfort psychiczny. I z tego miejsca, ze Świdnika, z placu Lolka i Bolka, zamierzam za 11 miesięcy przebiec Polskę na 4 etapy urlopowe, czyli po średnio 800-900 kilometrów na 2 tygodnie.
Nie mam pojęcia, jak to zrobię, ale chcę ruszyć i być dobrze przygotowanym na tą chwilę. Ruch AA, Wybiegać Alkoholizm, dr Gryglicki and Crown i wiele innych życzliwych ludzi, którzy nie przestali wierzyć we mnie. Dają mi siłę i wiarę, że wszystko będzie dobrze. Nie poddawajcie się, pamiętajcie, żyje się raz. Jak to w życiu. Czasami trzeba stanąć na głowie, zmienić perspektywę o 180 stopni i zaangażować się w 100%. Bo jeżeli gra toczy się o trzeźwość, to musisz w pełni być oddany celowi. Tu nie ma drogi na skróty. Nie wspomniałem o najważniejszym, że z zawodu jestem kierowcą zawodowym. Na co dzień poruszam się ciężarówką, dostarczając artykuły spożywcze. Mam ogromną motywację, aby zawalczyć o życie, o trzeźwość i o motywację dla wszystkich potrzebujących, którzy walczą codziennie z demonami zła. Pamiętajcie, że nigdy nie można się poddać i nie można czuć się skreślonym, odrzuconym. Trzeba przełamywać codziennie złe nawyki, rozbrajać schematy uzależnień, być świadomym swoich ograniczeń i przede wszystkim wierzyć w siebie i być otwartym na to, co przyniesie los. Na co dzień trenuję biegając po Świdniku, wykonując różne ćwiczenia kalisteniczne, a także na pauzach, na pace ciężarówki. Nie jestem żadnym komandosem, ani wyczynowym sportowcem, natomiast mam marzenia i ogromną wiarę w siebie. Chcę dokonać czegoś pozornie niemożliwego dla zwykłego amatora, jak przebiegnięcie Polski wzdłuż granic 3,5 tysiąca kilometrów.
Cel jest naprawdę wielki. Bo nie dość, że chciałbym pomóc oddziałowi uzależnień w Parczewie, to walczę przede wszystkim teraz o siebie, o swoje życie i o rodzinę. Bardzo dużo wycierpieli moi najbliżsi. I każdy, kto zmaga się z tą chorobą, wie, o czym mowa. Nie będę tu zagłębiał się w szczegóły. Mówią, że z tą chorobą nie można wygrać. Jest to jak wyjście do ringu z Mike'em Tysonem. Trzeba się jemu poddać. Może i tak, ale na pewno nie można się poddać. Jeżeli chodzi o podejście, że dam radę, choćby nie wiem co. Będzie ciężko. Życie będzie nieraz podkładało. Będzie pod górkę. Ale to nie oznacza, że jest to coś złego, negatywnego. Tak wygląda życie. Chcę dokonać czegoś niemożliwego i wierzę, że mi się uda. Dlatego zachęcam Was do kibicowania mi i mojej żonie. Będziemy biec od świtu do zachodu, śpiąc na dziko w namiocie. I nie mogę już się doczekać. Ale do startu pozostało 11 miesięcy ciężkich przygotowań. Pamiętając o tym, że jestem kierowcą zawodowym i większość moich prac wykonuję nocą. Ale nie zamierzam szukać żadnych wymówek. Kibicujcie mi. Nam. Cześć.